Hello. Nadia! My jedziemy. Jedziemy. Czekaj, co?
Julka,
No, no proszę. No. Już? Ja nagrywam.
Video.
A. Okej, wszyscy, jedziemy. Nadia tam jest, bo się bała.
Czekaj, no patrz teraz.
No już, no bo ja też nagrywam. My dotąd jedziemy. Tutaj to ja na kocu siedzę i tutaj mój plecak otwarty, bo ja to... Dzisiaj mamy tę wyspa fajną. Co tak długo? Jeszcze tak. Ja myślę, że to było grosik. Czekaj, no, oni chyba już blisko tutaj są. O, hej! Idzie tam Nadia! Wszyscy. Się za mocno bała, no to tam poszła, wysiedziała. A ja siedziałam tutaj. Ty by się nie zmieściła. Aha.
Co ty, Nadia, żałuj! Żabę widzieli.
Ja se tutaj mogę cały dzień nawet spać.
Ty, my mogli dłużej popływać, jak tam łowić.
Oh my God. Musimy aż dotąd tam, chyba. Czemu się tak krzywy? Mama, powiedz cześć.
Hej! Schowaj to.
Czekaj. Okej, wszyscy, ja już muszę kończyć, no to bye.